No dobra, dalej idziemy. Oddzwoniłem, córka, jeszcze tam ktoś był, musiałem się odezwać. O, słychać gdzieś daleko w oddali pociąg. Jak zdążymy, to wyłapiemy, jak nie, to nie wyłapiemy. Piesek sobie na spacerek idzie z panem swoim. Tu kaczory dwa się pętają, widzę. Dziewczyny rzuciły pewnie. Słychać już. Ja już słyszę pociąg. O, tu widać tak między tym a tym. Poleciał. Tu wędkarze na cypelku. Nie ma. No patrzcie, nie ma kaczek, nie ma, gdzieś się wszystko pochowało. <clears throat> Może zimno. No bo w sumie jest 9 stopni, nie jest rewelacyjnie. Też jestem zły, strasznie, mili Państwo. Mogłaby jakaś pogoda, bo bym sobie porobił przy aucie. Te siłowniki, te, no, znaczy się stabilizatory trzeba wymienić. Nakładki hamulcowe z tyłu, bo są bębny. To też, bo już czuję, że i ręczny to już się zużywa, wiadomo. Przód jeszcze trzyma, ale przód to później, powiedzmy. No coś tam porobić. <clears throat> Tylnią szybę, wycieraczkę wreszcie uruchomić. O takie pierdółki. <clears throat> W domu trzeba wziąć starą matę z siatki ogrodzeniowej od ulicy ściągnąć wszelkie zaczepy, trytki, wziąć jednego dnia, pomalować siatkę od zewnątrz albo razem od wewnątrz. Mam tu dwa, ale to kurczę pieczone kaczor stoi na gałęzi, bo ma zielony łeb. I tam jest też drugi, dwa kawalery. A gdzie dziewczyny macie, co? Kurczę. <laughs> Popatrzył się, łeb schował dalej. Siedzi. Ten cwaniak siedzi na drzewie. Ale że to wytrzyma, tak? Oczy zamknie, nie fiknie. Kurczę pieczone. <laughs> W każdym bądź razie, no tam widać. Nie będę zbliżeń robił. Siedzą z kijami i, że tak powiem, moczą te kije w wodzie.
No i zobaczymy, namiot wystawiłem, zobaczymy, czy się ktoś odezwie, zainteresuje, ile zaproponuje. Bo jakby się udało, to ten, co taki chce mieć, są dwie możliwości. W Radomiu jest nowy, znaczy w Piasecznie też jest, ale tak czy owak, bo do Radomia bym się wybrał. I za 500 zł z galerii też wzięty, w idealnym stanie. Nowy kosztuje 650, no 150 różnica, no ale akurat połowa z tego na paliwo, nie? <laughs> By było. Do Radomia 80, tam parę kilometrów, nie?